Hejo, dzisiaj jestem ja i mój brat, zresztą jak zwykle, chyba każdy vlog jest.
Każdy odcinek.
<laughs> Każdy. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w centrum Gdyni i mamy taki plan, że idziemy na Kamienną Górę, która ma 52 metry nad poziomem morza i liczymy na to, że będą tam jakieś kamienne Pokemony. Dlatego, że słuchajcie, u nas normalnie nie ma, nie spotkaliśmy jeszcze, chyba raz tylko spotkałam jakiegoś kamiennego Pokemona. Tak po prostu w ogóle nie ma. A mam ogólnie potwierdzone info, że na przykład ludzie, którzy mieszkają gdzieś obok wzgórz, tak, jakiś, nie wiem, pewnie przy Zakopanem jest pewnie pełno <laughs> kamiennych potworów, kurde, Pokemonów. Więc zmierzamy dzisiaj tam. Jest kawałek jeszcze drogi przed nami, więc może po drodze coś ciekawego znajdziemy. Zobaczcie, co mają w gymie przed nami. No ten to cwel, ale patrzcie, Charizard. Pierwszy Charizard, który widzę. Jaka, w ogóle, znaczy słaby ten Charizard, bo ma tylko 452 CP, ale sam fakt. Ciekawe, skąd on go ma. Bo niemożliwe, żeby udało mu się ewoluować, bo strasznie dużo jest potrzebne do tego cukierków, a kurde, jestem w szoku. Nie możemy, słuchajcie, odpuścić i musimy zabić tego Charizarda. W ogóle no nie ma opcji. Co to ma? A to 20 level, tusia, tusia. Dziwne, dziwne, naprawdę. Nie mam pojęcia, bo mi się wydaje, że z jajek chyba nie może wypaść.
Charizard, ale te małe Charmandery mogą.
Może, jakiś miał szczęście, że tego dużo mu wypadło, bo naprawdę aż niewiarygodne. Też bym chciała, dobra. Mime. Weź się pal. Zaraz zobaczymy, jak będzie Charizard atakował. Dobra, pokonany. Lecimy dalej. Charizard! Jaki duży. Ale co to dla mnie? Ale to bez sensu, mam teraz not very effective, bo dwa. Ej no, super umiejętnością, dawaj. Kurde, no mocno nawet nawala. Ale nie, już po nim. O kurde, nie, nie mówcie, że się zacięło. Umieraj!
Też mi się ładuje.
No.
Dobra, mnie no.
O, udało mi się, dobra, jest. Chyba minęła minuta, ale się udało. Dobra, dalej jedziemy, ptak. Ciach, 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 cicho, ptaszku. <laughs> O, czy da radę? Czy da Deflaron? Sam? Dawaj, super atak! Tak, już po nim. Jeżeli się nie zatnie. Nie, kurde, zabił mnie. Dobra, Pidgey dokończy. Nie, Pidgeot, sorry, nie Pidgey. <laughs> Chociaż to wszystko Pidgey. Dobra, udało się. Dobra, mamy już, słuchajcie, przejęte. Easy peasy. Wrzucę tutaj, nie wiem, byle co, bo wolę mieć moje dobre Pokemony przy sobie.
Taka śmieszna.
Co, Adrian?
Śmiesznie się znalazł.
No tutaj Filip teraz.
Co, zajęli nam go?
No, będziemy tutaj teraz
Nie, niemożliwe. Jo, jest czerwoni. Ej, kto rzuca tak? O nie, patrzcie! Patrzcie, jak się cieszą, kurde. To oni nam No nie, tak się nie można bawić, słuchajcie. <laughs> O nie, teraz trzeba ich znowu rozwalić. Słuchajcie, idziemy do kolegów, bo coś chcieli. Co tam?
Wszystko w porządku.
Tak, są czerwoni.
No.
Dobrze, że nie niebiescy.
Tak.
<laughs> Bo niebiescy są najgorsi.
Walka z niebieskimi.
<laughs> O, niebiescy są najgorsi.
Za to żółtych najmniej.
Żółtych jest najmniej. Nie wiem, chyba myślę, że czerwonych i żółtych jest porówno.
Chyba tak. Mówisz? To jest ta kamera, którą Casey nagrywa na Istat?
Mi się wydaje.
Kojarzysz?
Ja wiem, jakieś, ale znaczy on ją też ma, ale on większymi już nagrywa.
No, nagrywa tysiącem tych ludzi, nie?
Ta, no.
Zawsze.
To jest. To wszyscy vlogerzy te kamery mają.
No.
To jest najlepsze, co może być. My idziemy na Kamienną Górę, szukać, zobaczyć, czy będą tam kamienne Pokemony.
Okej, a my siedzimy tutaj i zajmiemy wam tą arenę.
Dobra, spoko.
<laughs>
<laughs> Nie ma problemu. Spotkaliśmy znajomych. Nie mówcie, że łapiecie Pokemony.
No raczej.
<laughs> My też. Idziemy, słuchajcie, na Kamienną Górę sprawdzić, czy będą tam kamienne potwory. Pokemony.
Są, bo złapaliśmy, czekaj,
<laughs> Co?
Geoduda.
Geodude, no.
Naprawdę?
Tak, i Sila złapaliśmy pod teatrem. I Gastly są za...
O kurde,
A Gastly jest przy kościele.
Dokładnie.
to Adrian zaraz będzie pędził.
<laughs>
To my idziemy, bo chcemy tam lura zapuścić. Ej, zobaczcie, tam jest jakaś siatka i nie wierzę, jak to nie będzie działało. Kiedy ja akurat chcę się przejechać raz tym, bo to jest ogólnie za darmo, bajer. Co jak będziecie w Gdyni, możecie skorzystać, widzicie? Tak, to jest Adrian za darmo, widzicie?
No fajnie, no.
I to wiezie was. No taka mała kolejka górska. Ale serio chyba nie działa, idziemy zobaczyć. Oj, chyba możemy się z nich zwalić.
Po co remontować schody, skoro można walnąć znak i nic nie trzeba robić?
<laughs> I wszystko jest okej. Jest gdzieś Squirt tutaj. Jest!
Dobra, mam go.
O ja! O Jezu! Ciężka droga się opłaciła.
Szybko, Great Ball. O Jezu. Błagam, tylko żeby się złapał. A jestem zmęczona, słuchajcie, te schody są strasznie takie bardzo pionowe. Pionowe się mówi? Nie wiem. Ciężko się po nich wchodzi. Tak, jest za pierwszym razem. O, to już chyba mój drugi. Ale super, co to za Pokestop? Krzyż na kamiennej górze. Zawsze się przyda. Zaraz będziemy odpalali tutaj lura. Odpalamy dwa lury. Jeszcze czekajcie, Pokestopa zbiorę. Dobra, ja jednego. Poczekaj, najpierw ja, Adrian, żebyśmy w tym samym miejscu nie odpalili, bo jeszcze się coś zbuguje i stracimy. Wchodzi ten mój?
Nie wiem, czy już tak tutaj była.
Aha, teraz jeszcze kliknąć, dobra, no tak. Jest, dobra, Adrian, odpalaj swojego.
No się przecież tak wygląda.
I przez pół godziny, słuchajcie, będą nam tu przychodziły jakieś różne Pokemony, się respiły. I mam nadzieję, że to będą jakieś kamienne. Już widzieliście, od naszych znajomych mieliśmy potwierdzenie, że coś tu w pobliżu było, więc oby. Już coś się pojawiło. No oczywiście co, słuchajcie, Pidgey. Jak żeby inaczej, nie?
Weedle.
Bo ich przecież jest za mało.
I gay i Weedle.
No nawet go nie umiem trafić. No dobra, patrzcie, próbował się obronić, ale nie dał rady. No nie, nie wyskakuj, mały cwelu. Nie, no weź. Łap się, patałachu, ty. No. Nie będę na ciebie, Great Ball. No nie! Nie zużyję, nie! Spadaj na drzewo, mowy nie ma. Chwila prawdy. Już będzie, tak. Już 3 razy się pokręci, to już ty się łapie. Okej, słuchajcie, jak pokaże się coś ciekawego, to wtedy będę wam dawała znać, bo na razie to jest Weedle, nie będę tego wszystkiego nagrywać, nie? Bez sensu. Kto Weedla jeszcze nie złapał. Jestem tylko ciekawa, słuchajcie, czy jak odpaliliśmy te lury, to będą ludzie pewnie z dołu je widzieli i pewnie będą tutaj biegli. <laughs> Ale to jest fajne, bo oni się tu nieźle zmęczą, nie będzie im tak łatwo.
Ciała postawimy, nikt tu nie przyjdzie.
<laughs> Dobra, zobaczcie, jest już pierwszy, ciutkę lepszy Pokemon niż Weedle i Pidgeje. Clarify! Tak? To tak w bajce mówili? My oglądamy teraz, słuchajcie, wszystkie Pokemony. Lecimy po kolei odcinki pierwszego sezonu. Złapie się, czy się nie złapie? Powiem wam, troszkę już mam tych Pokemonów. I chyba niedługo. Oj Boże, nie wiem, czy zauważyliście, że te Great Balle, one są o wiele bardziej czułe i bardzo często latają nam jako podkręcone. No nie, nawet przez Great Balla nie chce się złapać? Excellent, no musi być teraz. Nie ma po prostu opcji, żeby nie było. No nie, niewiarygodne.
Niewiarygodne.
Niewiarygodne. Teraz będziesz.
Dajesz. Dajesz. Tak. Patrzcie, jak łapią Pokemony. Załapują się pewnie na nasz lur. A to cebulaki. Kurczę, no dawajcie jakieś kamienne. Ja liczyłam, że jak ja tu wejdę, to coś będzie ciekawego. Chociaż na mapie nie jest jakoś zaznaczone, żeby to była góra, ale nie wiem, jak góry nie są zaznaczane.
Chyba nie ma.
Czy one jakoś inaczej. Ludzie, słuchajcie, jak mieszkacie obok jakichś gór, one są jakoś na tej mapie inaczej zaznaczone, nie wiem, na brązowo czy coś.
Chyba.
<laughs> Nie wiem.
Jakąś strakę mają na sobie.
Bo na razie tutaj jest typowy, że jest las, ale no nie wiem.
Damskich w ogóle nie dano Gwinei.
No i nic, lury się skończyły i żadnego kamiennego nie było. Jedyne, co tutaj się opłacało przyjść, to był ten squirt po drodze, nie? Reszta to po prostu... No, kupa. Wielka kupa, no.
Gdzie ty widzisz?
Słuchaj, no tam są. Słuchajcie, przed nami są 3 lury odpalone.
Gdzie?
Ja cię kręcę, ale to jest kawał trochę drogi, bo to jest chyba tam...
O, Aga, och.
Jakie, och, jajko?
No, och, jajka.
O Jezus, tyle się dzieje. Czekaj, daj, stój. No, coś widać, dobra.
Widać bardziej odbicia moje.
No wiem, niestety, bo jest tak pod słońce. Słabo.
O nie, to pterodel.
Pterodaktyl, no nawet spoko. Słabo było widać, ale dobra. Powiesz jeszcze zaraz ile ma.
850.
800, no proszę, dobra, kurde.
32 candy, nie?
Biegniemy do tych lurów, bo chyba musimy do nich zejść z góry, chyba że po drodze już będzie nas łapało. Boże, 3 lury. 3 czy więcej? Nie, 3. Gdzie to jest? To jest gdzieś tam.
Tam. Po lewej, Aga.
Sznurówka mi się rozwiązała, ale nie ma czasu, żeby się zatrzymać. Nie ma mowy. Boże, te schody są tutaj tragiczne, słuchajcie, można się zabić. A ja mam jeszcze rozwiązane sznurowadło. <laughs> Boże, co za poświęcenie. Jak się wyrżę z tym całym sprzętem. Trzeba skrócić. Nie ma czasu. O matko. Zaraz mi bluza spadnie, ale już jesteśmy. Już jesteśmy obok nich. O tak. Boże, a jak to są pokrzywy? O, Drowzee się już pokazał. Tak jest. Go, go, go. O matko, wy pewnie tylko liczycie, że się wyglebię, nie? Na wizji.
O, tam pomarańcz.
No polecam. Udało się. Dobra. Siadam na ziemi, zajmuję miejsce i mogę łapać. O Jezu, 3 aż.
To trzeba tam bardziej na środek pójść, Aga.
Czemu na środek? Łapię tutaj chyba.
Tam jednego nie łapię jeszcze.
Myślisz, że nie łapię?
O Boże, zacięło mi się, what the fuck. No trzeba, Aga.
Dobra, poczekaj, tylko tego Drowziego złapię.
Tam jest pewno do siedzenia miejsc.
O, tu nawet ludzie ławeczkę zwolnili. Weź już idź zajmij.
Ale jest pełno tych takich ładnych tych do siedzenia.
A że to tam, na środek pójdziemy. Rosie. Pajacu, chodź tu. Boże, mi tu wszystko pospadało już. Prawie się zabiłam.
Pamiętasz, gdzie auto mamy w ogóle?
Tak, pamiętam. <laughs> Ja, słuchajcie, mam problem zawsze na tych centrach handlowych. Jak nie spojrzę na numer, to zawsze gubię ten samochód. Dobra, to już go mam. Tu same ptaki, dobra.
No w sumie ja na środku jestem, to możemy tutaj spotkać.
Co?
Ja w sumie jestem na środku.
No łapię, no właśnie, siedzimy już tutaj. Widzę, Adrian, zdecyduj się. <laughs>
Chyba nie widziałem. Łapię się.
Mam nadzieję, że teraz wypadnie coś zajebistego. Zobaczcie, ile tu jest pokemoniarzy. Ja, zebrali się. My tak siedzimy troszkę na załuku. Oni tam wszyscy normalnie, kurczę, Nowy Jork prawie. Dobra, przy takim luru przy Nowym Jorku to był cały ten plac zapełniony, nie? <laughs> Słuchajcie, no nic ciekawego za bardzo to nie ma. Czekajcie, włączę RO. Chodź tu, gnojku. Nidoran jedyny, który był ciekawszy i tak to widzicie, jakiś Zubat i inny badziew. Niech coś, nie wiem, się Charizard najlepiej zrespi. To był, o, tam widzę jakiś, czekajcie, Wix schowany. Ale nie wiem, słuchajcie, ile tu jest ludzi, z 20 osób na pewno jest, co łapią. Bo jeszcze tam widzę dalej. Z 20 osób na pewno. Kurde, nawet jak nie więcej, z 30. Ja cię kręcę. Fajnie, że te lury wprowadzili, bo to jest bardzo ciekawa sprawa, jeżeli chodzi o takie, wiecie, że łapią w jednym miejscu, pełno ludzi się zbiera. I to jest kwintesencja tej gry.
Aga. Idź gdzieś na ciebie patrzy.
O Jezus Maria. Gołąb stoi.
Łap go, Aga.
<laughs> Łap go gołębi. Wow. Foka! I zobaczcie, wreszcie coś innego niż Pikeje. O kurde, łapię, czekajcie, tylko Adrian odszedł moje... Zostawił moje rzeczy. <laughs> Dobra, łapiemy. Jest foka. Chodź tu. A! Dobrze, to już druga foka dzisiaj. Super. Boże, ja mam dalej rozwiązaną tą sznurówkę, jeszcze tego nie zawiązałam. Nie było czasu. Adrian dziś zniknął. Chyba go pokemoniarze, słuchajcie, pochłonęli. Dobra, jest Seal, super, czat. Venomat, go. Tak, to jest dobry resp. I jeszcze nie wiem, niech coś wyskoczy, kurczę, kolejny Squirtle, albo Charizard, albo Pikachu. Albo nie wiem, coś kurde fajnego. Ta, fajnego. Pidgey. Jest Horsea. Już jednego kiedyś złapałam. No i mój GPS wariuje, halo, chodź tu. Nie chcę Pokestopa.
Tylko jednego?
No nie, no zobaczcie, nienawidzę, jak tak są blisko. A może i mam więcej tych Horsea, nie wiem, nie jestem pewna. Tam wszyscy siedzą. Włączę AR, Adrian będzie na twojej twarzy. O, patrzcie.
No to spierdala z mojej twarzy.
<laughs> Zobaczcie, co się pojawiło. Ale czad, Grimer. O, mój pierwszy.
Dobra, dobra.
Super. O nie. Boże, błagam. Tylko żeby się złapał. Tam ludzie wszyscy panikują, krzyczą, że im się coś zlagowało. Nie, podkręcone rzucam, o nie. Nie, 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 nie. Nie laguj się, błagam, nie.
Dobra jest.
Teraz, no nie. Adrian, potrzymaj kamerę.
Gacie. Gacia być.
Potrzymaj ją.
Halo, halo, jestem statyw.
<laughs> Nie. Zlagowało się, nie. Kurwa. Nie, nie, nie.
Nie. <laughs> Nie.
On ma tu być dalej, proszę.
Nie, nie, nie.
Nie, to jest po prostu niemożliwe. I teraz mi się nawet ładować nie chce. Po ponownym zalogowaniu na szczęście udało się tego Grimera złapać, więc dzięki Bogu kamień serca. Doczekałam się wreszcie mojego kamiennego Pokemona. <laughs> Kurde, półtorej, 2 godziny chyba łapania. Ale jest, Geodude. Tylko teraz, żeby go jeszcze... O nie. Dobra, słuchajcie, nie, ja go tak nie mogę łapać, bo ja mam coś mało pokeboli, mi się już kończą, muszę się skupić. Udało się, gocia. O, jeszcze Drowsy na koniec, już rurki się powoli kończą, już dłużej nie zostajemy, bo słuchajcie, już pokeboli nie mam i chce nam się siku, jesteśmy głodni i w ogóle na takie lury trzeba być bardzo przygotowanym. Dobra, my się już zbieramy, pamiętajcie, zostawcie łapki w górę i pamiętajcie, że w opisie macie linka do mojej grupy, <laughs> tak, subskrybujcie, macie w opisie linka do mojej grupy, w której możecie się pochwalić swoimi Pokemonami, które złapaliście, albo jeżeli macie jakieś pytania, to możecie zapytać się wyznawcy Sivir. Popatki!